Ten komentarz biblijny będzie zwłaszcza dla rozczarowanych sobą i ludźmi, ale nie tylko. Więc jeżeli ostatnio coś tobie się nie udało, albo chcesz, żeby się właśnie udało i szukasz sposobu na to, żeby odnieść pewien sukces, bo ci zależy, zapraszam cię do biblijnego spojrzenia na pomyślność, na rozczarowanie też pewne. Zapraszam cię do komentarza biblijnego dla pogubionych. Gdy byłem studentem, ktoś mi polecił właśnie modlić się psalmem 127, bo stwierdził, to jest psalm wprost skierowany do studentów, posłuchajcie go. Ja myślę, że nie tylko do studentów, ale do różnych osób, które chcą bardzo dużo zrobić, uczynić, osiągnąć, zrealizować, nauczyć się, no i potrzebują dobrej metody do właśnie tego swojego zamysłu. Jeżeli Pan domu nie zbuduje, na próżno się trudzą ci, którzy go wznoszą. Jeżeli Pan miasta nie ustrzeże, strażnik czuwa daremnie. Daremne to dla was wstawać przed świtem, wysiadywać do późna. Dla was, którzy jecie chleb zapracowany ciężko, tyleż daje on i we śnie tym, których miłuje. Oto synowie są darem Pana, a owoc łona nagrodą, jak strzały w ręku wojownika. Tak synowie za młodu zrodzeni. Szczęśliwy mąż, który napełnił nimi swój kołczan. Nie zawstydzi się, gdy będzie rozprawiał z nieprzyjaciółmi w bramie. Troszeczkę, ale tylko troszkę. Ten psalm pokazuje mentalność ludzi sprzed 2-3 tysięcy lat. O mieście, o budowaniu miasta, o strzeżeniu miasta, o kołczanie. Troszeczkę jest w tamtych realiach osadzony, no ale zobaczcie, jak on jest bardzo współczesny. Pewnie słuchają mnie ludzie, którzy chcą zbudować dom, albo planują, albo kończą budowanie domu, albo mają za sobą cały ten proces szukania mieszkania, zarabiania na mieszkanie. I jeszcze raz posłuchajcie, co tu jest napisane. Jeżeli Pan domu nie zbuduje, na próżno, bez sensu trudzą się ci, którzy go wznoszą. Spróbujcie zrozumieć to napięcie, które będzie nam towarzyszyło podczas tego komentarza. Z jednej strony człowiek dorosły, samodzielny, który ma zadanie, chce zbudować dom, no to co robi? Nie idzie do kościoła i nie modli się, Panie Boże, zbuduj mi dom, tylko chwyta za cegły i buduje ten dom.
Z drugiej strony jest właśnie to Boże myślenie, Boże spojrzenie. Jeżeli to sam zrobisz, będzie to daremne, będzie to bez sensu. Jeżeli domu Pan nie zbuduje, na próżno się trudzą ci, którzy go wznoszą. Pewnie masz różne rzeczy, które chcesz ustrzec przed kradzieżą, przed jakimś złem, które temu zagraża dobytkowi. I psalm mówi, daremne to dla ciebie, że tego strzeżesz. Strażnik czuwa daremnie. Bardzo twarde słowa. Jeżeli dojdą do nas, to się okaże, że jakieś takie fundamenty zupełnie naszego życia i poczucia bezpieczeństwa zostaną zachwiane. A ktoś mógłby też powiedzieć, nie no proszę księdza, no co to za słowo, skoro mój sąsiad wybudował dom, a w ogóle się nie modli? Co to za słowo? O czym ono w ogóle mówi, skoro mam dobre ubezpieczenie gdzieś tam właśnie załatwione i przez 20 lat nic mi się nie stało z tym, co oni tam strzegą. Można byłoby posądzić ten psalm o to, że jest nieżyciowy zupełnie, oderwany. Właśnie gdzieś tam sprzed 3000 lat jakieś sytuacje opisuje. Patrzcie dalej. Wielu z tych, którzy mnie słuchają, dużo się uczą, dużo pracują, a Bóg mówi. Z tego też powodu, zobaczcie, wielu z was, którzy mnie słucha, pracuje, czy się uczy, czy różne inne ma zajęcia. A psalm podpowiada tej osobie, gdy wstaje rano albo chodzi późno spać z powodu nadmiaru zajęć i zadań, które ma. Daremne to dla ciebie wstawać przed świtem. Bez sensu, że wstajesz przed świtem. Bez sensu, że wysiadujesz do późna. Bez sensu, że tak ciężko pracujesz na chleb, bo Bóg daje tyle samo nawet we śnie tym, których miłuje. No to w sumie też tak jakby jednych kochał, drugich nie kochał. Chodzi tutaj o to, że o tych ludzi, którzy starają się przypodobać Mu, którzy starają się być mili Bogu, starają się o przykazania. Albo to, co mówi Ewangelia, starają się najpierw o Królestwo Boże, a wszystko inne będzie im dodane. Drodzy, o co chodzi w tym tekście? Chodzi o taką sytuację, w której człowiek staje na rozdrożu. My często mamy takie rozdroża, codziennie mamy takie rozdroża. Jedna droga to jest droga łamania Bożych przykazań i samodzielności. Po to, żeby robić rzeczy ważne, pobożne, piękne, ważne życiowo, cele sobie stawiać. Czyli na przykład wybudować dom, czyli na przykład ustrzec jakiś swój majątek, posiadłość przed jakimś złem, dać komuś poczucie bezpieczeństwa typu mąż, żona. Ale wszystko drogą grzechu. Bóg mówi, bez sensu.
Nawet jak ten dom wybudujesz, to co z tego, że on stoi? Jak przez grzech ty nie wybudujesz tego, co najistotniejsze? Rodziny. Rodziny. Nie zbudujesz relacji rodzinnych. Przypominam sobie sytuację człowieka, który wybudował dom, wprowadzili się i po kilku dniach musieli się rozejść, ponieważ już nie wytrzymywali ze sobą. Tyle wysiłku, tyle czasu, tyle energii, tyle pieniędzy zainwestowanych, no a później kłopoty z podziałem majątku, z różnymi tam kwestiami, których pewnie lepiej znacie ode mnie. Więc tak, wracamy do tego rozdroża. Można troszczyć się o pewne rzeczy, idąc drogą grzechu, pychy, samodzielności, braku zaufania do swoich, braku zaufania do Boga, a zaufania do własnych sił. I możemy nawet nie zauważać, że jak wiele zła jest na tej drodze. No bo przecież jestem dorosły, no to muszę sobie radzić. Co w tym złego, że buduję dom dla swojej rodziny? Może to być złego, może być złe w tej sytuacji, że ktoś budując dom nie chodzi do kościoła, nie modli się, nie czyta Pisma Świętego, tylko po prostu zajmuje się rzeczami, po ludzku patrząc, bardzo potrzebnymi. Jak akurat tutaj w tym psalmie budowa domu. Pan Bóg nie pozostawia złudzeń. Bez sensu. Co z tego, że wybudujesz dom, jak do ruiny doprowadzisz swoją duszę? Dlatego nie idź drogą grzechu. Dlatego nie buduj rodziny opartej na grzechu, bo to się rozsypie. Nawet jeżeli będziesz miał jakieś względne poczucie bezpieczeństwa i nawet po ludzku patrząc będzie ci się to udawać, ostatecznie obróci się to przeciwko tobie. Obróci się to przeciwko tym osobom, które kochasz. I nie idź tą drogą, Pan Bóg mówi. Jest też droga druga na tym rozdrożu. Droga zaufania. Droga pójścia za tym, co Bóg mówi. Droga słuchania i rozeznawania. Panie Boże, ja mam jakiś pomysł, ale najpierw chcę Ciebie posłuchać, jaki Ty masz pomysł. Bo jak Ty masz inny niż mój, to ja zrealizuję Twój pomysł. Jak Ty nie chcesz, żebym tego domu budował, chociaż ja bardzo chcę, nie wybuduję. Bo Twoje pragnienia są ważniejsze i Twoje słowo jest ważniejsze. Jeżeli Ty chcesz, żebym się podjął tej pracy, to choćbym miał wstawać przed świtem i siedzieć do późna w nocy, ja to zrobię. Dlaczego? Bo Ty tego chcesz. Ale jeżeli ja pójdę drogą grzechu i będę przesiadywał nawet do późna, zajeżdżając siebie samego, to nic dobrego z tego nie wyjdzie ostatecznie, chociaż na początku może jakieś wymierne koszty, korzyści z tego wyjdą. Ten psalm podpowiada nam, że Bóg chce współpracować z nami.
Ten psalm podpowiada, że Bóg nie chce w nas postawy Zosi Samosi i nazywa ją grzechem, postawę Zosi Samosi, i nie chce jej, ponieważ chce naszego dobra. Ponieważ nawet we śnie daje tak dużo tym, którzy starają się spełniać Jego przykazania, starają się Go słuchać. We śnie daje tak dużo tym, którzy wstają przed świtem i przesiadują do późna w nocy. Pewne rzeczy, jeżeli trzeba, to spadną z nieba. Dla tego człowieka, który stara się słuchać Boga i realizować Jego wolę. Przypomnijcie sobie Piotra, który całą noc łowił, po swojemu chciał, nic nie złowił. I jak Jezus mu powiedział, zarzućcie sieci na połów. No to tak dużo złowił, że to aż go przerosło. I wzbudziło w nim poczucie, jestem niegodny, odejdź ode mnie, bo jestem człowiek grzeszny. To jest właśnie o tym psalm. Uwaga! Poukładaj sobie, bracie, siostro, priorytety. Czy rzeczywiście na pierwszym miejscu są Boże przykazania? Czy rzeczywiście na pierwszym miejscu jest słuchanie Boga, modlitwa, czytanie Biblii, a wszystko inne dostosowane do tego? Bo jeżeli będzie bałagan, jeżeli najpierw zobaczysz, no nie, no muszę to zrobić, muszę strzec, muszę wybudować, muszę się tym zająć. No takie życie, no nieżyciowe to jest, że Pan Bóg mi mówi, żebym się modlił. No co, no później będę musiał się spowiadać z tego, że nie chodziłem w niedzielę do kościoła. No to się wyspowiadam, no co to za problem. No ale dalej wrócę do swoich nawyków i swoich celów. Ostatecznie wykoleję się przez to, że byłem samodzielny i nie uzależniłem siebie od Boga. Nie byłem jak małe dziecko, które nie szuka rzeczy zbyt wielkich, ale wtula się w rodzica, ale byłem właśnie jak dorosły, który starał się poradzić sobie, a upadek jego był wielki i potłukł się i połamał, gdy rozczarował się sobą i ludźmi. Żebyś się, bracie, siostro, nie pomylił, żebyś ty niepotrzebnie nie wstawał przed świtem, nie przesiadywał do późna w nocy, żebyś nie cierpiał, żeby wiele innych złych rzeczy się nie wydarzyło, żebyś ty w końcu odniósł sukces, wybudował ten dom, miał pewność i poczucie bezpieczeństwa. Właśnie dlatego proponuję ci tą drogę Bożych przykazań, tą drogę modlitwy, tą drogę przylgnięcia do Boga, abyś odziedziczył błogosławieństwo. Właśnie dlatego Bóg cię prosi, buduj razem ze mną. Ja będę ciebie strzegł. Słuchaj mojego głosu, do czego cię powołuję. Jak mamy konflikt interesów, zostaw swoje interesy, realizuj moje zamierzenia. Słuchaj mnie, bo to nie jest proste, żeby mnie usłyszeć w hałasie tego świata. Ja cię o to proszę.
I błogosławię Cię, bracie, siostro, abyś chciał budować razem z Bogiem, strzec razem z Nim, odrzucił grzech Zosi Samosi i zrozumiał, że jeżeli trzeba, Bóg uczyni cud dotyczący finansów, domu, rodziny, bylebyś tylko zajął się tym, co On Ci mówi i jaka jest Jego wola. A Jego wola jest najlepsza dla Ciebie, chociaż czasami albo nawet często bywa na początku przykra. Błogosławię Cię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zerknijcie w to, co tutaj Wam proponuję. Te materiały są po to, żeby budować razem z Bogiem i rozumieć, o co Jemu chodzi, co On do mnie mówi. Skorzystaj.